Siemano, dzisiaj gramy sobie w Standoffa, czyli taka fajna gra dosyć. Dzisiaj lecimy sobie w rozboje. Rozboje, no rozboje. I wracamy do filmów. Jak potem filmikiem będzie 5 lajków, wracamy do regularności. Będzie ostra jazda. Możecie też powiedzieć mi na kanale DC, co polecacie grać. No nie, no mogłem iść do terrory. A, dobra. Lecimy. Oczywiście sobie za chwilę zmienię ustawienia, bo miałem już to zrobić dawno, bo na tych ustawieniach się nie da grać. Za grube jest te strzelanie. Dobra, lecimy. Oj. Tam ktoś się napierdziela. Hmm? O, bo ja wolę zwalać. Kurde, uciekł mi. Aha. Dobra, nieważne. Tego nie było. Gra jest dosyć spoko, jest... No, dobrze się gra, powiem. Nie ścina. I lecimy. I teraz mamy jedną z dobrych, lepszych broni. I można lecieć. Niektórzy tutaj mogą się lubić pocić, ale ja nie lubię. A przejdę z tej strony. Boże! Co to miało być? Jestem naprawdę dobry. Jestem najlepszy. Możecie sobie pomonitorować, poobserwować, jak grają inni. Rywali jest dwóch. Mamy chyba łatwą przewagę.
Ale nie wiadomo, nie wiadomo. Wszystko się może zdarzyć. No, chłop się tego nie spodziewa. Chłop się nie spodziewał. Ludzie. Ludziska. No, bierzemy tą broń. I tym razem bierzemy moją broń. I to jest... Dobra, no dobra. Ja tą nie lubię grać, ale wydaje się nawet spoko. No super strzel tam, no ta. Tu coś jest. Okej. Kogoś muszę znaleźć. Bo fragi w tej grze to nie jest gra. Aha, dobra, S, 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 S. Szybka runda. No i moja broń, dobra, lecimy. A, możemy sobie oczywiście granaty kupić. I możemy przejść do rozgrywki. Lubię tak potryhardować, choć mi jak zawsze to się nie udaje i zawsze z kapuścią grę. Ale może się zdarzyć co innego i właśnie musimy rzucić. Po co? Po co? Dobra, podbijamy. A po co tu rzuciłem? Dobra, nie was. Podbijamy tu. I tam się nawalają. Nawalają się. Nie pytajcie, co to miało być. Ojej, oj. Coś koledze nie posło. Nie. No i bierzemy tą broń i granatciki. I lecimy znowu szybką grą. I teraz musimy naprawdę zrobić jakieś fragi. Lecimy tu, przelatujemy.
Teraz zero bawienia się. Ej, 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 ej. O Boże. Bro, no. No nie, ludzie, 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 ludzie. To było przypadkiem. Ja nie zginąłem specjalnie. Widzieliście, zabiłem jednego. Ale moja drużyna jest tak ostra. Dzisiaj jeszcze przejdziemy do jeszcze jednej gry. I zobaczycie, że wam się spodoba. O, łatwo, łatwo, łatwo z nim, łatwo. Dobra, bieremy tą broń, bieremy na przykład tą i granaty jak zwykle i lecimy i bieremy tą broń, bo jest fajna. No. Okej. Dobra, dobra, ludzie, lecimy, lecimy. Aha. Ja to nawet się nie staram. Gra leci szybciej niż ja się tego spodziewam. I wszyściutkie granaciki. Dobra, lecimy, lecimy. Tym razem idę z nimi. Bo chcę trochę pozabijać oczywiście. Czemu nie? Przepierdzielamy się tu, tutaj bijamy. Tutaj, tutaj wbijamy. Kurde, no ludzie, dobra. Przechodzimy do następnej gry. Puu!
Siemano, a następną grą oczywiście są Bedwarsiki. Od razu mówię, że nie jestem za dobry w Bedwarsy. No bo tu są takie spoczuszki i będziemy próbowali bicie chociaż wygrać tą rundę. Oczywiście od razu próbujemy iść po jakieś diamenciki i wyeliminować pierwszy skład. O, dobrze. To niebieskich nie ma. No, o, dobra. I lecimy po diamenciki. Lecimy i patrzcie na to. I ja potrafię Godbridge'a. Patrzcie. To jest mój Godbridge i jestem najlepszy. I proszę nie hejtować. Proszę nie hejtować. To nie było zamierzone. I widzicie, oto właśnie najwięksi spocuchy chyba, bo za chwilę pewnie się założę, że no właśnie, czerwony już tutaj idzie, więc trzeba coś tu wymyślić. Bo czerwonemu się chyba śpieszy do, kurde, nie wiem, do pocenia. No dobra, spoko. Disconnected! Disconnected! <laughs> Ale ludzie, to nie było za dobra akcja. To był po prostu jego pech. Mógł to lepiej zagrać, tak. Uważajmy, że mógł to lepiej zagrać. O, dobra, mamy namiecyk. I oczywiście my się nie chcemy czackać. I lecimy od razu po diamenciki, choć ten pan głupi zniszczył nam mościk, który jeszcze Disconnected dostał na ryj. Dobra, nieważne. Nie pytajcie o te moje Godbridge, są tłuste i głupie. Godbridge. O, no ale chociaż coś tam potrafię. Te Minecrafciki. Mamy dwa diamenciki i tam są właśnie czerwoni. Ewentualnie możemy do nich wbić, ale nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Mogę oczywiście Fireballa i no, możemy zrobić taką prowokację, taką fajną prowokację, eskalację. No kusi mnie. Bo oczywiście czemu nie, no. Oczywiście, że to lecimy robić. I lecimy, no. No ty żółty!
Nara. Walla back. Dzięki, dzięki, dzięki. S, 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 S. No i GG. Zostali yellow. No to czyli ze my. No i no tak ja by teraz tylko go sklepać. No i lecimy i no i po skurwysynie. No i po typie, no, ludzie. No, co mogę powiedzieć? Siwy dym. Nie no, panie. To mój kill. Mój współpracownik chce chyba killa zajebać mi. Nie pozwolę. Oczywiście sorry za przeklinanie, ale... No dobra, lecimy na tego boćka. Panie Bociek, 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 Bociek! Nie będziemy się tu cackać. Bociek, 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 a gdzie mój funfel? Funfel, kurde, siedzi w bazie i kurde nic nie robi, no ludzie. Dobra, podbijamy do niego z tym. Oczywiście mi się nie chce cackać z takimi lamusami, no. Ludzie. Lecimy. Od razu lecimy, wskakujemy. My się nie cackamy z takimi lamusami. Od razu lecimy i rozwalamy. Teraz jesteśmy enchantowani. Oczywiście. No, nie pytajcie o skina, proszę. To nieważne. Jestem UW. Dobra, patrzcie. Biorę po prostu. Dużo naprawdę, wiecie. No. Facet to w bazie siedzi. Dobra, jest sklepywany. Chłop to się nie potrafi totalnie bić. No elo, no, po co se kupujesz tą ostrość, jak ta i tak jesteś jechany? No ludzie, no, ten typ jest takim baconem, kurde, że musi się enchantować, jeszcze musi se klaty kupić 1-0. Mój kolega już go jedzie. Idę go walić na ryj.
Ja się wkurzyłem na Bambicka. Bambik nie będzie mi tu rządzić. Bambików się jedzie. Dobra, patrzcie, co tu się właśnie odwala. Patrzcie. Ja go na tych zetach porobię, patrzcie. Bieremy mieczyk. Oczywiście to bieremy oczywiście. Bieremy setka. I oczywiście bieremy... Nie, bloki, nie, oczywiście, no. No patrzcie, no i nie żyje. Nie będziemy się cackać z dzieciami. Dzieci się jedzie. Nie no, kolego, kolego! Mój teamie! Dobra, jedziemy cię, Smoraksie. Kurwo, głupia. No, nawet musi se koksa kupić. Bo ci ku. Dobra, jedziemy z tobą. Kurde, świńska. Idziesz na obiad, kolego. Idziesz na obiad. Pokroję cię jako schabowe. Chodź tu, schabowy. Idziesz na kotleta. Na obiadek idziesz. Chodź tu na obiad. Kurde, ile mam cię wołać? Chodź na obiad. Ja pierdzielę. No kurde, obiad mi uciekł. Obiad mi uciekł, ludzie. Łapcie. Taki bacon. Głupi. Siwy. Nieszczęsny. Bez rodziny. Ustawcie Every na Discordzie. Steve'ek potrzebuje rodziny. Proszę. Proszę. Steve. Oto będzie mem. Steve potrzebuje rodziny. Jest biedny. Nie ma rodziny. Jest katalogą. Dobra. Mam seta, mam seta, mam seta, mam seta, mam seta. Jestem ulepszony, no. Ludzie, no i powiedzcie, jak ja go nie rozwalę. <clears throat> To ma cheaty XD. Ale nie wiem, jakby taki bacon mógł pobrać cheaty. Dobra, lecimy. I żeby nie było, że przegram SC. <clears throat> Nie, ty. Mój kolega ciągle do Voida spada. Nie, nie, nie. To nie ma. Nie.
Ludzie, ja nie będę się cackał. Ten chyba bacon chyba uciekł. Jego baza będzie obarczona i ja to na niego poczekam. Mi się nie śpieszy. Albo mi wywaliło neta. Nie, nie wywaliło. No, trochę wywaliło, ale wróciłem. No panie! No ten bacon głupi. Jak bacon nie chce się poddać, to wiecie, co się robi z baconem? Kupuje się na niego fire jumpy. To ja nie mogę. Właśnie tak się. Ja nie będę się cackał z baconem. Nie wiem, mówię to bardzo długo, że nie będę się cackał itp. I że ja go rozwalę, tak, wiem. Ale no ludzie... No zobaczcie, co ja właśnie w tym momencie robię. A nie, tu mam 6 diamentów, tak, tak. Wchodzę w sklep i kupuję ulepszenie, tak. I właśnie mamy lepszy mieczyk i kupujemy sobie oczywiście dwa firebole. A dobra, nawet kupię sobie 3 firebole, żeby tego Krzesisławka już się pozbyć na zawsze. I jeszcze kupujemy sobie apple. Jemy apple. Jeszcze jedno sobie zjem. Ja nie będę się tatkać. Mówię, ja jestem prostym człowiekiem. Od razu wbijam na człowieka i mu dojeżdżam rodzinę. I tyle. I kupuję sobie jeszcze jednego fireballa na przypadek. Od razu wbijam do jego na bazę. No oczywiście Bambik musiał... No dawaj no, idź na ten most, idź. No dawaj, no proszę, no idź na ten most, no idź. Kurde!
No ludzie, no! Co to ma być? Nie, on mnie nie zabił. Sam siebie zabiłem. Podkreślam. Mojang, napraw się. Dobra, dosyć zabawy. Bloki, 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 bloki. Zabawa się skończyła. Podbijamy. Chłopca musi pobierać, kurde, mody. Dobra, bieremy to. Mam. Bloki też. Potrzebuję jeszcze jakiegoś jednego fireba. Fireback. Apu, apu, apu. Widzę, że chyba mój kolega też ma zamiar skończyć zabawę z tym baconem, ale chyba jednak woli sobie pozbierać oczywiście gówna. Kolega pewnie w bazie? Nie, no nie idź tu. No nie idź tu, no proszę. Z tym bambikiem. Patrzcie, co ja w tym momencie robię. Co ty próbujesz, no kolego? Kolego, no bambik z siebie, bambik z siebie. Całuj mnie wezdzie. Bele, bele ludki, twój stary jest malutki. Niech se pomyśli, że nic nie mam. Lol. Boże, co to za spocuch? Albo pewnie cheater.
Dobra, koniec zabawy. Wiecie, mi się znudziły cackanie. <laughs> Disco tak, XDada. Ale na wszelki wypadek wolę sobie kupić zapasy fajnego full diamentowego seta. Ja się nie będę z bambikami cackać. Pewnie go nie zdejtowało, tylko pewnie ma awka i... Witaj. M. Baba, baba. Hmm. I zauważyłem, że mojego kolegę z Disconnected. Kurde, zajebiście. Dobra, idziemy na środek, idziemy się wykoksić. Mam go w dupie. Idziemy. Bo czemu by nie? Nie o, kolego. Przesadziłeś. Wypierdzielaj z mojej bazy, kurde. To jest mój. No co ty robisz, kobieto? No. No. Ej, no, co to ma być za aura? I co to ma być? Ej. Wy pewnie mnie wyśmiewacie, że nie umiem grać, ale on ma aurę, ewidentnie. Jak on mnie z pięciu... Aha, dobra, on ginie, on ginie. Ja nie mogę, co za bocik! Kurde ludzie! Co? Nie, no dobra, Suzni był. No i dobra. No i co mogę w tym momencie powiedzieć? Dzięki za oglądanie, no i puf, no i cześć.